Proszę! Nie! Proszę! Nie! Proszę! Ja tylko koleżankę! Proszę!
Zostawcie ją! Nic nie zrobiła!
Tęczowa noc. Wychodzimy na ulicę, bo aresztowali Margot. Policjanci zabierają ją do samochodu, siadamy przed nim i chwytamy się za ręce, blokujemy przejazd. Policja jest bezlitosna, rzucają nami o ziemię, aresztują bez powodu. Jakbyśmy nie byli ludźmi. Samochód odjeżdża, a ja razem z innymi biegnę pod komisariat, gdzie zabrano aresztowanych. Policja otacza młodą dziewczynę. Ona wrzeszczy z bólu, krzycze: zostawcie ją, nie widzicie, że ją boli? Policjant odpycha mnie jak muchę. Potworny ból, wyłamali mi bark, wyję z bólu, błagam, żeby mi nie wykręcał ręki, kiedy mnie aresztuje. Nie słucha. To nie jest moja historia, ale moja sprawa.